Cześć siemanko, witam Was na kanale FanQuad. Dzisiaj nagram taką krótką aktualizację związaną z pracami przy Polarisie Scramblerze osiemset pięćdziesiąt, co aktualnie zostało zrobione oraz jakich kilku nowych rzeczy się dowiedziałem, co warto ogólnie przy każdym takim Scramblerku zrobić. Tak więc zaczynamy. Nie przedłużając, na samym początku chciałbym Was przeprosić za to, że ostatnio wprowadziłem Was w błąd, ponieważ gdy zdemontowałem te koła sprzęgła, one między sobą luźno chodzą. I ja powiedziałem, że nie ma w środku tej sprężyny. I słuchajcie, to był mój błąd, za to Was przepraszam. Ta sprężyna w środku jest, ona znajduje się w tej wnęce i jest między tym kołem talerzowym, a tutaj tą, tym dekielkiem, że tak powiem. Rafał z Quad S O S, do którego trafił właśnie wariator i te koła talerzowe, nie poprawił, za co bardzo mu dziękuję za tą czujność, a ja Was przepraszam, że wprowadziłem Was niechcący tutaj w błąd. Źle odczytałem i zinterpretowałem po prostu serwisówkę, zbyt pochopnie tutaj to oceniłem. Natomiast y, idąc dalej, wariator, jak i te koła talerzowe trafiły właśnie do Rafała, Quad S O S, i muszę Wam powiedzieć, że z roboty jestem bardzo zadowolony. Te elementy wyglądają jak nowe, zostały w stu procentach zregenerowane. Dodatkowo została poprawiona tutaj również jakieś błędy fabryczne. Natomiast nie chcę aktualnie dłużej na ten temat się rozwozić, ponieważ tutaj nagrany zostanie zupełnie osobny odcinek. Co zostało tutaj zrobione, dlaczego w ten sposób, a nie w inny. Ja również zdecydowałem się na tą naprawę, jednak taki odcinek nagram już, jak quad będzie w stu procentach gotowy. Będę mógł nim jeździć i wtedy Wam, że tak powiem, wszystko już na ten temat poopowiadam. Rafała z Quad S O S wysłałem również inne elementy, między innymi były to te piasty. W tej piaście są obsadzone już nowe łożyska, drugą tylną również mam oraz nowe tuleje, natomiast na nich chciałem się bardziej skupić, ponieważ tutaj było uszkodzenie dosyć mocne, był wyrwany częściowo ten pierścień, w który wchodzi to zabezpieczenie. Rafał to w bardzo fajny sposób ogarnął, napawał, zrobił, że tak powiem, pracę swoją porządnie, z czego jestem bardzo zadowolony, ponieważ no, zaoszczędziłem kupę, kupę siana, na, jakbym chciał tutaj wymienić ten element, który już, można powiedzieć, nadawał się do wymiany, on go odratował. Tak więc Rafał, Quad S O S, naprawdę polecam, dzięki bardzo za, za robotę. Od Rafała czekam jeszcze na komplet wahaczy z nowymi tulejami, natomiast to już Wam popowiadam na ten temat w przyszłym, przyszłych odcinkach, coś więcej na ten temat powiem, jak już te elementy do mnie wrócą. Teraz przechodzimy do Airboxa i tutaj chciałbym podziękować Pawłowi z firmy Q T B. Chłopak ma bardzo dużą wiedzę na temat quadów, pojazdów U T V, tuningu, szczególnie Polarisów. Sam jeździ w Super Rally, Super Race, gdzie odnosi sukcesy.
Link. On oczywiście prowadzi również serwis quadów oraz, słuchajcie, sprzedaje elementy akcesoryjne, w szczególności właśnie do Polarisów. Natomiast jakbyście chcieli do innego quada jakąś część tuningową, nietypową, możecie się do niego odezwać. Myślę, że specjalnie dla Was też by był w stanie to wykonać, co byście sobie tam wymyślili. Natomiast ja chciałem mu podziękować za informacje, jakimi tutaj się ze mną podzielił na temat Polarisa, ponieważ sam jeździł w Super Rally dosyć długo Polarisem, Scramblerem, tysiączkiem. I zobaczcie, Airbox. Już pomijam fakt, na jakim filtrze poprzedni właściciel jeździł. Zobaczcie, jeżeli chodzi o markę filtra, no to jest on tam sportowy, ten K and N. Natomiast zobaczcie, jak ktoś tutaj dbał o to. Pamiętajcie, że cały airbox, można powiedzieć, to jest, są takie płuca naszego quada, sprzętu, który naprawdę często nie ma łatwo, jeździ w trudnym, w trudnym terenie. Tutaj, jeżeli quad jest eksploatowany w dużym zapyleniu, silnik łatwo można by zabić właśnie przez jazdę z takim filtrem niemalże suchym, bez dodatkowej siatki ochronnej wyłapujące najmniejsze pyłki. Jak ja wyciągnąłem ten filtr, oczywiście zobaczyłem, że w środku airbox jest brudny, natomiast to Paweł mi doradził, aby całego tego airboxa rozebrać i go ponownie uszczelnić. I słuchajcie, miał w stu procentach rację. Ewidentnie było widać, że w tym miejscu on był nieszczelny i tędy zasysał, e, można powiedzieć, lewe powietrze. Natomiast jakbym jechał za kimś w dużym zapyleniu, tędyk najmniejszy kurz by się dostawał i wtedy silnik bardzo łatwo, łatwy i szybki sposób mógłbym zatrzeć. Ja całego tego airboxa rozkręciłem, porządnie go wyczyściłem, wymyłem i na nowo poskładałem, pozaklejałem, tak aby on był w stu procentach szczelny. Tak więc dzięki Paweł, dzięki Tobie ten quad będzie żył dłużej. <laughs> Idąc, idąc dalej, e, zobaczcie, ta manetka, manetka gazu, e, która wygląda kosmicznie. Okazało się, że to jest manetka firmy, nie wiem, czy będzie widać, Inovelli. Inovelli, no właśnie. I to jest bardzo drogi sprzęcik, o czym ja nie wiedziałem, a też mi o tym właśnie, e, o tym właśnie powiedział Paweł. E, ta manetka kosztuje, słuchajcie, dwieście trzydzieści euro. Teoretycznie ma się na niej jeździć lepiej niż na zwykłym, tradycyjnym czy fabrycznym selektorze gazu. Tak bym to nazwał. Nie wiem, zobaczę. Zostawiam aktualnie właśnie tą manetkę. Już ją spasowałem ze swoją tutaj gąbkową, że tak powiem, tą manetą całą, bo ona fabrycznie jest taka gumowa, a sam jej kształt też jest taki bardziej dopasowany teoretycznie do dłoni, z tego co podaje producent. Jak to się będzie spisywało do końca jeszcze nie wiem, natomiast u Pawła zamówiłem akcesoryjny jego autorski kciuk manetki gazu do oryginalnego e, mocowania Polarisa.
Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Jeżeli na tym będzie mi się źle jeździło, to po prostu zamontuję ten kciuk od Pawła. On go zrobił troszeczkę inaczej, wykonał w inny sposób też, aby wygodnie go się tutaj trzymało, szczególnie przy dłuższych, szybkich odcinkach, aby ten kciuk tak szybko się nie męczył. A co ja, słuchajcie, zrobiłem przy kładzie, to jest cały wydech. Kolektor wydechowy wraz z wydechem został pomalowany, uszczelniony, złożony na nowych uszczelkach. Ten montaż został wymieniony, bo stary tam już był gdzieś troszeczkę spawany i już nie tak trzymał, jak powinien trzymać. Tylna część ramy została pospawana, wzmocniona, pomalowana. Tylny dyfer już siedzi na miejscu, trzeba go jeszcze tylko zalać olejem. Kierownica Fast Flex zamontowana, już siedzi. Klamki hamulcowe z prawej i lewej strony, nie tylko, no oczywiście Polarisy fabrycznie mają tylko z lewej strony. Ja tutaj troszeczkę przerabiam układ hamulcowy, tak abym miał również klamkę hamulcową z prawej strony. Wylot ze skrzyni C V T skrócony. Paweł z doświadczenia powiedział mi, że na suchych odcinkach spokojnie można ściągnąć ten wylot, tak aby tutaj ze skrzynia C V T wydmuchiwała powietrze bez żadnych oporów. Natomiast ja tu wymyśliłem sobie, że ten oryginalny wylot skrócę maksymalnie ile się da, tak aby ewentualnie tam gdzieś jakiś brud nie wpadł. I tak aktualnie będę jeździł. Jeżeli chodzi o dolot do skrzyni C V T, to poprowadzę go w maksymalnie krótki sposób, natomiast taki, aby jak najwięcej wpadało tam do środka świeżego i w miarę chłodnego powietrza. Tak więc słuchajcie, no tyle aktualizacji na dzisiaj. Polaris powoli się robi. Ja tutaj jeszcze raz chciałbym podziękować Rafałowi z Quad S O S za naprawdę bezcenną wiedzę oraz informacje, jakie mi przekazał, za naprawdę świetną robotę. No bo te elementy od niego naprawdę, słuchajcie, wyglądają niesamowicie, jak nowe, jak one już wróciły do mnie. Pawłowi z firmy Q T B również chciałem, bardzo chciałbym podziękować za informacje, jakie mnie tutaj się ze mną podzielił na temat Polarisa. Link i oraz do Quad S O S, jak i do firmy Pawła znajdziecie w opisie pod tym filmem. Powoli maszynę składam coraz dalej. No idzie, idzie raz lepiej, raz gorzej. Oczywiście, słuchajcie, pracy jest tutaj co niemiara, jednak jak wyjadę tym sprzęcikiem, to myślę, że tutaj on mi trochę posłuży, będę mógł nim trochę potrenować przed jakimś następnym większym remontem. Tak więc to by było wszystko na, ty, na, na dzisiaj. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeżeli dotrwałeś do końca, oczywiście zostaw łapkę w górę, Napisz komentarz, jak masz jakieś dodatkowe pytania, słuchajcie, to piszcie w komentarzach, piszcie również tam, wchodźcie na mojego Facebooka, piszcie tam na Messengera, na wszystko, co tylko mogę, będę mógł wam, będę wam odpowiadał. To by było już teraz, teraz to już jest koniec, tak więc jak film się podobał, jeszcze zostaw subika. Dzięki bardzo, na razie, hej, cześć, trzymajcie się.